Cześć. Wyobraź sobie następującą sytuację, że mm, zleceniodawca pisze do ciebie z prośbą o sporządzenie operatu szacunkowego dotyczącego jego nieruchomości. No i nieruchomość to jest duży grunt, załóżmy dziesięć tysięcy metrów. Robisz wszystkie czynności, no umawiasz się też ze zleceniodawcą wcześniej, żeby zebrał dokumenty, które są ci potrzebne, żeby ci je przedłożył, umawiacie się na oględziny, on je przedkłada. No i potem zabierasz się za wycenę. No i sprawdzasz nawet w księdze wieczystej, czy te dokumenty, które on ci dał, a dał ci niestety wypis ewidencji gruntów i mapę ewidencyjną sprzed trzech lat, odpis księgi wieczystej dał ci sprzed dwóch lat, ale sprawdzasz nawet w księdze wieczystej, czy te dane są nadal aktualne i okazuje się, że są. No i robisz wycenę, wyceniasz tą nieruchomość, podpisujesz się, wydajesz operat i wydawałoby się, że sprawa się skończyła. Tymczasem okazało się, i to bardzo szybko, że ta działka została podzielona rok wcześniej na dziesięć działek, z czego jedna została wydzielona pod drogę i z mocy prawa przeszła na własność gminy. I ta działka miała dwa tysiące metrów. Zatem to, co ty wyceniasz, czy wyceniłeś, <laughs> to nie ma dziesięć tysięcy metrów, tylko ma osiem. Tylko ty nie wiedziałeś o tym, bo tego nie sprawdziłeś. No i właśnie na pytanie poniekąd dotyczące tego, czy można bazować na dokumentach przedłożonych przez zleceniodawcę i jak one stare mogą być, żeby na nich bazować, no to na to pytanie spróbuję dzisiaj odpowiedzieć. Nazywam się Magdalena Małecka i jestem rzeczoznawcą majątkowym. Zajrzyj na moją stronę internetową magdalena małecka kropka p l. Być może znajdziesz tam coś ciekawego dla siebie, z czego będziesz mógł skorzystać. Wracając, słuchajcie, do tego pytania, dlaczego ja do tego tematu wracam, poza tym, że pytanie zostało zadane? Bo dokładnie taki przypadek mieliśmy, bo zwrócił się do nas właśnie klient, który dostał taką wycenę. I w tym operacie szacunkowym, słuchajcie, nawet było napisane dodatkowo, rzeczoznawca zastrzegł taką klauzulą, że on bazuje na dokumentach, które udostępnił mu zleceniodawca. One niestety były stare, więc jeżeli coś się po tej dacie zmieniło, to rzeczoznawca nie ponosi za to odpowiedzialności. No i pytanie teraz, słuchajcie, kto ma rację, bo wycenił coś, czego już nie ma ten rzeczoznawca majątkowy. No i w tym kontekście, słuchajcie, przypomnę artykuł sto pięćdziesiąt pięć, o którym już kiedyś pisałam, który upoważnia rzeczoznawcę majątkowego, ale to nie jest tylko uprawnienie, ale także obowiązek do tego, że ja mam dostęp do źródeł danych o nieruchomościach i o nieruchomości wycenianej, i o nieruchomościach podobnych. I nic nie zwalnia mnie z odpowiedzialności, żeby sprawdzić, jaki jest stan tej nieruchomości według daty stanu, który przyjmuję w operacie szacunkowym, bo przecież podaję konkretną datę.
W związku z tym, jeżeli podałam datę, załóżmy dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to ja muszę stwierdzić, jaki stan i prawny, i ewidencyjny, i jakikolwiek ta nieruchomość miała w tej dacie. I nie mogę się powoływać na to, że zleceniodawca nie dał mi świeżych dokumentów. Jeżeli ja godzę się jako rzeczoznawca majątkowy na to, żeby bazować na nieświeżych dokumentach, no to biorę na siebie obowiązek sprawdzenia, czy te dane są nadal aktualne na datę stanu, którą przyjmuję w operacie szacunkowym. Zatem taka klauzula nie zwalnia mnie absolutnie z odpowiedzialności. No, pojawia się pytanie zatem, jak długo ważne są takie dokumenty? Czy jeżeli ten dokument jest sprzed miesiąca, to ja już mogę na nim bazować, czy nie? Sprzed półtora miesiąca, sprzed dwóch czy trzech, czy on jest nadal świeży? Słuchajcie, jak ja bym zrobiła? Biorąc pod uwagę, że różnego rodzaju mm, podmioty, czyli na przykład, nie wiem, notariusz, u którego zawierana jest umowa, ma czternaście dni na to, żeby wysłać tą informację do starosty, a starosta ma trzydzieści dni na to, żeby tą informację ujawnić w ewidencji gruntów i budynków. Zatem no, stwierdzić można by było, że takie półtora miesiąca, jeżeli ten dokument nie jest starszy niż półtora miesiąca, to on by mógł być nadal aktualny, bo gdyby nawet jakieś zmiany były, to nie zdążono by ich jeszcze wprowadzić w odpowiednich rejestrach. Ja, słuchajcie, natomiast zrobiłabym za każdym razem inaczej. Po prostu za każdym razem, mając jakikolwiek dokument, czy sprzed trzech lat, czy sprzed miesiąca, czy nawet przed dwóch tygodni, po prostu sprawdziłabym jego aktualność na datę stanu, który w operacie szacunkowym przyjmuję. Mogę to zrobić. Zatem jeśli tego nie zrobię i popełnię tu błąd, to ja będę za to ponosić odpowiedzialność, bo nikt nie zwolni mnie z tej odpowiedzialności. Dlatego, słuchajcie, całkowicie błędne jest założenie, że wpisując taką klauzulę, to ja jestem czysty jako rzeczoznawca majątkowy. Nie, bo ja mam obowiązek to sprawdzić. W związku z tym, słuchajcie, jeżeli nie chcecie mieć problemów, to po prostu sprawdzajcie. Może być to stary dokument, ale potwierdzony co do aktualności. I po prostu wpisuję na tym dokumencie, że w dniu takim i takim potwierdziłam aktualność tych danych i mogę już dalej na tym dokumencie bazować. Jeżeli ta moja porada, wystąpienie, czy nie wiem jak to nazwać, było dla Was przydatne, zostawcie mi jakiś komentarz, dajcie znać, czy nagrywać tego typu informacje dla Was, zostawcie lajka. No i czekam na Wasze kolejne pytania. Do zobaczenia, cześć!